Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Możecie poznawać to miejsce. Jest to miejsce, gdzie jechaliśmy na akcję ratunkową czwórką. Dziś jesteśmy tu szóstką. Mamy prywatne zlecenie utorować tą drogę do domu z samego końcu, z samego końca, przepraszam. No dziś zdecydowałem się wziąć szóstkę, ponieważ mamy odwilż. Śnieg powoli schodzi, jest ciężki. No i potrzeba trochę mocy, żeby to upchnąć. Może nie tyle jeszcze mocy, co masy własnej. Bo wiadomo, jeśli mamy dużo mocy, a małą masę, no to będziemy więcej buksowali. Miałem małe obawy, jak szóstka zmieści się w moście, ale udało się, przeszła praktycznie na styk. Jedynie tylko poszerzenia, które mam z góry piaskarki, leciutko zahaczyły, ale wystarczyło się delikatnie poprawić i już wszystko było w porządku. No, fajnie dochodzimy dość głęboko. Jak to na takiej drodze leśnej, na środku mamy taką górkę, a po bokach mamy kolejny. Także do tej górki dochodzimy. Dość fajnie się to tu wszystko rozkłada na boki, nie blokuje nas za bardzo nawet. No trochę traktorem trzepie, podskakuje. No wiadomo, wiadomo jak to jest na drogach takich bardziej leśnych. Byłem też wcześniej zobaczyć, jak te wszystkie drogi po odśnieżaniu na ostro. No i muszę powiedzieć, że naprawdę jest efekt. Wszędzie już jest asfalt. Także praktycznie zima już chyba odchodzi od nas. Zresztą zobaczymy, bo nieraz już szło się przekonać, że niby zima odeszła, a potem przyszła z powrotem z takim dość sporym uderzeniem. Tutaj w naszej okolicy kiedyś śnieg spadł chyba w maju? Chyba tak, i spadło go dość sporo. No, jest pięknie. Co do jazdy, no to jedzie się bardzo podobnie jak czwórką. Tylko troszeczkę mniej podskakuje, no bo wiadomo, traktor cięższy. A też to już było kiedyś to ruszane wtedy, jak jechaliśmy. Także idzie to dość fajnie, w miarę lekko. Wczoraj też pojechaliśmy z tatą e, sprzątać jedną taką drogę. No była ona, e, jest ona zbudowana tak, że z jednej strony ma yy, górkę, a z drugiej strony ma dolinę. I to tam było zawiane. To też yy, wziąłem szóstkę, złożyłem się tak jak teraz yy, w to ustawienie klinowe. Jedynka, no troszkę większe obroty i przebijałem się tak. Przebiłem się yy, od początku do tyłu, potem z powrotem, leciutko bardziej z boku, a później już jechaliśmy tak, że jechałem pierwszą szóstką i rozgarniałem ten śnieg bardziej na boki, a tata jechał za mną koparką ładowarką i drapał to do asfaltu. Głównie na podjazdach i na zjazdach. Na równinkach za bardzo tam nie drapaliśmy, bo nie miało to takiego dużego sensu. No i tutaj mościk. Ale naprawdę efekt jest piękny tego wszystkiego. Goły asfalt. No, trzeba uważać na barierki, bo są drewniane. No a później na powrocie leciutko to poszerzymy, przejdziemy na patrol. Tak jak zresztą ostatnio. No tutaj tego śniegu jest w tym miejscu akurat trochę więcej. No straszne bandy się za nami robią. Spaduje to poza traktor. No ale to jest normalne przy czymś takim. Później tylko leciutko poszerzymy w patrolu i będzie idealnie. Oj, kolejny most. Czy damy tutaj radę? Wydaje mi się, że raczej tak. No, udało się. No tak jak mówiłem, zima już powoli zaczyna odchodzić. Teraz pora się wziąć ostro za ostatnie serwisy, modyfikacje, modernizację reszty sprzętu i szykować się powoli, ale naprawdę powoli już na sezon letni. Także podejrzewam, że na pewno jeszcze jakiś film pojawi się z serwisu. No i tu już buksujemy trochę bardziej, ale idzie fajnie. Naprawdę fajnie, nie ma jakichś tak dużych problemów, że staniemy w jednym miejscu i będziemy buksować i nie damy sobie rady, tylko powolutku, powolutku idziemy, od czasu do czasu lekko przybuksujemy. Ale to bardziej chyba jak przyhaczymy o starą bandę, którą zrobiliśmy ostatnio czwórką, bądź o tą górkę na środku drogi.
No, jesteśmy już chyba gdzieś w połowie. Szósteczka świetnie sobie radzi. A w pierwszym vlogu, po tej ogólnie mojej długiej przerwie <coughs> z odśnieżania, narzekałem troszkę, że szóstka jest słaba, że przydałoby się turbo. No muszę powiedzieć, że cofam wtedy to, co mówiłem. Szóstka ma dość mocy, radzi sobie świetnie. Przy tym dużym śniegu naprawdę nie ma co za jej zarzucać. Też to może było związane bardziej z tym, że gdy podniosę pług i piaskarkę, to opony delikatnie siadały, tak to mogę nazwać, delikatnie siadały. Co wiadomo, jak jest opona lekko siadnięta, to daje większy opór jazdy w porównaniu jeszcze w połączeniu z łańcuchami. Dlatego podczas bardziej przejazdów traktor wydawał mi się słaby, ale jest naprawdę fajnie. No, powolutku się przebijamy. No, śro-, ten cały środek drogi, ta górka jest widoczna za nami. Teraz też jest ogólnie dość e, fajna pogoda. Przez dzień jest na plusie, w nocy też mrozów za bardzo nie ma. Jeszcze w połączeniu jakby przyszedł taki delikatny wiaterek, no to chwila, moment i droga jest yy, taka jak są te zwykłe drogi, te co odśnieżaliśmy ostatnio. Piękna, ładna, nic na niej nie zalega. No tu z prawej strony się delikatnie przyblokowało na pługu, ale na szczęście spadło. Muszę też uważać, żeby tutaj nie wjechać do rowu z lewej strony, ani do strumienia po prawej. Ale delikatnie nas y, złapało. Ale nie ma źle. Muszę powiedzieć, że jest nawet lepiej niż na tej drodze, na której się wczoraj przebijaliśmy. Ponieważ jadę na jedynce, no A. Ale trzymam tysiąc sześćset obrotów i radzimy sobie. No tamtych obrotów miałem troszkę więcej. I tam bardziej traktorem rzucało z lewej na prawą. Tutaj jak kieruję, tak jedziemy. Nie wiem, czy będzie coś słychać przez te gałęzie, które co chwilę, yy, że tak powiem, głaskają kabinę.
Ale tu jest troszkę wężej, musimy leciutko podnieść pług. Znów go na chwilę opuścimy. Jak muszę powiedzieć, że jakby to był odcinek asfaltowy, to naprawdę przyjemnie by się to odśnieżało. Bo mamy w większości prostkę. Także można by opuścić pług do samego dołu. Zresztą teraz i tak mam opuszczony do samego dołu. Ale są takie firmy, które jeżdżą z pługiem, który jest podnoszony, podniesiony delikatnie w górze. No tu ja też w niektórych miejscach musiałem go podnieść, żeby, o właśnie tak jak teraz, poszło za ciężko. Ale później jak pojadę z powrotem, to, to posprzątamy. I bardziej się rozpędzić. Tutaj z lewej strony jest rów, z prawej jest strumień. Także naprawdę przyjemne było to odśnieżanie. Tu teraz leciutko łapiemy również bandy z lewej strony. O, i tutaj było to miejsce, gdzie ten samochód wtedy zawisł na podwoziu. No to znaczy, że mamy już tylko mały kawałek do celu, czyli do końca tej drogi. No tutaj jakby tego śniegu w tym miejscu było troszkę więcej. Ale radzimy sobie, nie, nie jest tragicznie. Bywało gorzej, jak to się mówi. A więc tak, droga przebita, jesteśmy teraz już na końcówce, lekko to rozszerzamy, że, żeby nie wyglądało to jak taki szlaczek. Moment, zamknę tylko okno z tyłu. No, teraz już jest dużo lepiej, będzie ciszej. No i tak, za chwilkę będzie koniec. Tutaj będzie... Spróbuję nagrać właśnie przejazd przez ten, to jest wiadukt kolejowy. No jest on wąskawy, w najwęższym miejscu ma dwieście osiemdziesiąt centymetrów. No wiadomo, traktor jest węższy, tylko podłoże z dołu płynie strumień. Jest nierówno, przez co trzeba uważać, żeby nie zahaczyć po prostu czymś. Tam pół biedy z tymi poszerzeniami, ponieważ są to zwykłe takie deski na kątownikach. Tak jak mówię, to jest tylko po to, żeby trochę lepiej ładowało się materiał do piaskarki, ponieważ łyżka w koparko-ładowarce jest nieco szersza i zsypuje też bardziej na boki niż do środka, dlatego to zamontowałem. Głównie też z własnej wygody, ponieważ nie muszę później wrzucać tego, co wypadnie łopatą.
Dobra. Jak widać, jest wąski i wysoki. O, trzeba dać niższy półbieg. Jak to tutaj wygląda? No bo w jednym miejscu jeszcze cofniemy, poprawimy kawałek, ponieważ trochę się wysypało. A w razie gdyby przed mróz, to zrobi się z tego skała. I potem jak ktoś pojedzie, no to po prostu rozwali zderzak albo miskę olejową. Dobra, gdzie to tutaj jest? Tutaj. Zgarniemy to może na prawo. I tak, co z tym śniegiem tam? No ten śnieg e, spróbujemy e, część wypchnąć, a część żeby została w tej wodzie, ponieważ on się rozpuści, bo woda ma trochę wyższą temperaturę niż jest otoczenie, także ten śnieg e, rozpuści się. Także z nim tu nie będzie większego problemu. Czyli tak, najlepiej jeśli złamiemy się tutaj w klina i powolutku, bo wiadomo jak to w potoku, powolutku, jak widać traktor się dość mocno przechyla. Dobra, trochę ten śnieg rozrównaliśmy. Tak, mówię, on się rozpuści, z nim nie będzie większego problemu. No jak widzicie, jest dość ciasnawo. Wezmę teraz, wyciągnę kamerę i próbujemy. Jak widać, no zahaczyliśmy delikatnie. Naprawdę minima, minimalnie miejsca tu jest. Cały czas muszę też patrzeć do przodu, przez co jest trochę trudniej. O, jak widać teraz z tej strony, bo tu się nachylamy. Jeszcze kawałek. O! No, daliśmy radę. Kamera z powrotem zamontowana tam, gdzie powinna być. Tu jeszcze byśmy spróbowali troszkę sobie z tym poradzić, bo tego śniegu też tu troszkę zalega.
Dobra, okno zamknięte. Tu już tak bardziej przebijemy się w klinie. Pierwsze tą prawą stronę cofniemy i, że tak powiem, posprzątamy po sobie. Tak jest najprościej, ponieważ gdybyśmy się ustawili w patrol na prawo, no to dałoby nam to tyle, że zgarniamy no niby na prawo, tylko że jak widać zgarniamy i tak tylko tą prawą częścią pługu. I by nas y, ściągało. No tutaj leży drzewo, więc przejdziemy trochę na drugą stronę i tutaj również to porozciskamy delikatnie. O, w ten sposób. Cofniemy, posprzątamy i zadanie wykonane. No muszę powiedzieć, że jak wyłączyłem nagrywanie tam dalej, było troszeczkę problemów. Może jeszcze nie w tą stronę, którą mieliśmy na początku, żeby się przebić, lecz w drugą, żeby się lekko rozszerzyć. <coughs> Ale wyszło to naprawdę fajnie. Jestem zadowolony. Zleceniodawca podejrzewam również. Gdy zobaczy no naszą, można powiedzieć, dość ciężką pracę. Dobra, teraz możemy się delikatnie otworzyć na patrol na prawo i sprzątnąć to tak, chociaż nie, bo tutaj jest jakaś y, dziura. Przełamiemy się na prawą i zrzucimy to do tej dziury, a przybierzemy leciutko tej strony lewej. To głównie po to, że jak ktoś pojedzie, żeby jechał bardziej tą stroną, gdzie nie ma tej dziury, ponieważ, no wiadomo, traktor ma łańcuchy, ma napęd na cztery koła, także jego jak ściągnie, to się tam nic wiele nie stanie, ale gdy ściągłoby już takie auto bardziej osobowe, no to mógłby być większy problem. Także przybieramy leciutko z lewej i zrzucamy to na prawo. No cofniemy i popchniemy to jeszcze kawałek. Tylko złamiemy się z portem w klina, ponieważ tak się lepiej cofie. Nie haczy nam pług yy, po tych wszystkich bandach, nie ściąga ich. Dobra, na prawo.
I tylko tak jeszcze delikatnie tutaj, że tak powiem, liźniemy tej strony. O właśnie, o w ten sposób. I tak, przydałoby się jeszcze ten y, początek tutaj lekko jakoś poszerzyć. Także ten śnieg, który tutaj mamy, dopchniemy do końca. Chociaż tu jest w miarę. Nie, tutaj nie ma śladu, tutaj nie ma przechyłu, jest równo. Także robimy tutaj wykończenie, czyli no wjazd taki normalny. Tylko trzeba uważać, żeby samochód jakiś nie jechał. Wepchniemy to tutaj. Jeszcze druga strona, no i koniec. Zadanie wykonane w stu procentach, wszystko się udało, nie było żadnych takich większych problemów. Poza tym, że no w tym jednym miejscu tam troszkę gorzej szło. No ale wiadomo, jak to jest nieodśnieżane, no to później tak jest. Dobra, tutaj. Jeszcze delikatnie tutaj. Żeby nie leżało to na drodze. No i robota zrobiona. Jest to też koniec filmu, także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film się wam spodobał. Zapraszam do oglądnięcia innych filmów, tych, które już są i tych, które powstaną. Także do zobaczenia w przyszłym filmie. Cześć!